Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne strzelce na czytaniu tygodniowym od dziewiętnastego do dwudziestego piątego września bieżącego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Karty mam już potasowane. Teraz je tylko przełożę i już patrzymy, kochani, co nadchodzący tydzień ciekawego dla Was zapowiada. Poniedziałek, ósemka mieczy, wtorek, piątka monet, środa, siódemka mieczy, czwartek, królowa mieczy, piątek, rycerz monet, sobota, koło fortuny i niedziela, dziewiątka buław. W tle mamy piątkę kielichów, więc kochani, no ciężki tydzień, nie będziemy tutaj ukrywać. E, trudne karty wyszły, ale pamiętajcie, że to są małe arkana, więc być może taki po prostu tydzień. No, trzeba przez to przejść. Wszystko zacznie się odkręcać już od soboty. E, piątka kielichów. E, coś się nie uda. Będziecie albo po prostu chorzy, to znaczy złe samopoczucie, coś mnie boli, coś mi dolega, zły nastrój, e, brak e, koncentracji, tak? Mm, złe samopoczucie, przeziębienie. Będziecie po prostu kiepsko się czuć. No może być też e, sytuacja, że jakieś rozterki sercowe, e, ewentualnie jakieś niepowodzenia zawodowe, tak? Natomiast nie ma co roztrząsać jakichś spraw z przeszłości. E, nie ma co się denerwować i przeżywać cały czas tego, co być może no, stało się i się nie odstanie. Jak to mówią, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Jeżeli jakieś wydarzenia cały czas gdzieś tam nad wami przysłowiowo wiszą i, i nie dają wam spać w nocy, no musicie jakoś się od tego odciąć. Myślę, że jakaś szczera rozmowa z osobą, której ufacie, która zawsze jest chętna wam udzielić jakiejś rady, pomocy, wskazówki, doda wam skrzydeł i tutaj nakieruje na jakieś właśnie nowe pomysły, nowe działanie, żeby pozbyć się jakiegoś ciężaru, bo wydaje mi się, że tutaj dotarłam do niektórych strzelców, które nie wiedzą, co robić, bo coś się złego wydarzyło. Nie wiem, może utrata pracy bez piątka monet, może, może właśnie choroba, tak? Bo jest no, ta piątka monet, piątka kielichów, czyli to złe samopoczucie, potrzeba wsparcia, potrzeba pomocy, bliskości, bo czujecie się troszeczkę pozostawieni z tym sami sobie, potrzebujecie opieki, potrzebujecie też doradztwa, być może jeżeli chodzi o finanse. No i ten poniedziałek, kochani, to jest taka ósemka mieczy. Nie wiem, co robić, nie wiem, co myśleć, mam związane ręce, boję się podjąć jakiś nowy temat, trudna komunikacja, właśnie brak koncentracji, tylko ten taki strach, który paraliżuje. No najlepiej w poniedziałek nie wybierajcie się na żadne ważne rozmowy, nie przystępujcie do egzaminów, <clears throat> nie załatwiajcie spraw urzędowych, bo ciężko będzie Wam mm, zrozumieć, o co chodzi, ale też Wy będziecie mieli problemy właśnie z nawiązaniem takiej komunikacji, z przekazaniem, o co Wam chodzi, więc tutaj no, będzie to działało w dwie strony. Trzeba też odważyć się przekroczyć pewne progi. Może macie blokadę, może jakoś, no, jakaś sytuacja tak Was zestresowała i mm, wyda- wydaje Wam się, że jesteście w jakiejś pułapce nie do rozwiązania. To czasami są pułapki naszego umysłu, które nas zwodzi, które nas straszy i blokuje właśnie przed jakimiś nowymi działaniami. Więc tutaj być może nie tak źle to wszystko wygląda, jak Wam się wydaje. Będziecie czuć się troszeczkę osaczeni, <clears throat> że sytuacja być może jest bez wyjścia, ale wcale taka nie jest. Tutaj albo ktoś Wam źle coś podpowiedział, albo właśnie niepotrzebnie Was straszy. No ten strach też może być z mediów, z otoczenia, być może jakieś plotki gdzieś tam w firmie krążą, że może będą zwolnienia. Więc tutaj też nie dajcie się jakby nasycić tymi informacjami. Róbcie swoje, szukajcie rozwiązań, pytajcie i nie wierzcie we wszystko, co usłyszycie, tak? Zwłaszcza jeżeli no, chodzi tutaj o pracę, no bo o finanse, o jakieś właśnie takie sprawy bardzo dotyczące waszego życia i mające wpływ na nie, tak? Króciutko, te osoby, które szukają pracy, może pojawić się jakaś ciekawa oferta, kochani, już w czwartek. Wybierzecie się na rozmowę. Ta rozmowa będzie udana, taka konkretna, czytelna, kawa na ławę, wiecie, o co chodzi. Być może od piątku spróbujecie. Natomiast te strzelce, które mają pracę, no właśnie, coś jest nie tak. Tutaj nie wiem, czy czujecie się niekomfortowo, czy jakieś plotki krążą, czy jesteście przemęczeni, czy właśnie osłabieni, chorzy, musicie zostać w domu, więc tutaj, żeby z katarem gdzieś nie biegać po firmie i, i nie nadwyrężać się, nie przemęczać, może warto w środę zostać w domu. Co w związkach? W związkach strzelcowi brakuje towarzystwa. Strzelec czuje się bardzo osamotniony. Prawdopodobnie macie ciche dni. Jeżeli yy, Unikacie się, się, siebie nawzajem, tak? Być może ktoś tutaj coś ukrywa. Eee, jakaś tutaj powinna być poważna rozmowa i ona będzie w czwartek. Więc nie noście w sobie jakiegoś żalu, jakiejś pretensji. Nie wypominajcie też przeszłości, bo być może to jest zawsze taki zapalnik do kolejnej kłótni. Jeżeli w przeszłości coś się wydarzyło, a przedyskutowaliście to, wybaczyliście sobie, nie warto do tego wracać. Trzeba dać szansę partnerowi bądź partnerce i budować związek od nowa, ale nie na podwalinach jakiegoś płaczu, jakiegoś stresu, jakiegoś żalu, nieprzebaczonego, nieprzedyskutowanego. Jeżeli coś Was gryzie, macie ciche dni, myślę, że w piątek się pogodzicie. Nie wiem, czy to strzelec kupi coś ładnego, kwiatki bądź czekoladki, pojedzie, hmm, się, pójdzie się pogodzić, czy odwrotnie, czy to do strzelca ktoś przywędruje, ewentualnie jakąś niespodziankę zrobi wasza druga połówka. Natomiast widzę, że tutaj najgorsze będą takie dni do środy, później już pomalutku, pomalutku, drobnymi kroczkami staracie się to wszystko jakoś naprawić. Dajecie też szansę, dajecie się przeprosić. Jeżeli we wtorek źle się czujecie, tutaj wizyta u lekarza, uważajcie też na wszelkiego rodzaju zaległości, żeby nie robić sobie jakichś tutaj problemów, gdzieś tam niezapłacony jakiś rachunek, no mogą się pojawić jakieś tutaj właśnie powiadomienia, jakieś powiastki przychodzić. Nie zgubić portfela dokumentów, no i nie inwestować. W tym dniu nie inwestujemy, bo to jest dzień strat. Oszczędzamy, ograniczamy wydatki. Jeżeli potrzebujemy pieniędzy, mówcie o tym, kochani. Bo zawsze znajdzie się ktoś, kto Wam pożyczy, kto Wam doradzi, kto Wam pomoże, tak? No i osoby, które w tym dniu będą potrzebowały bardzo towarzystwa, bo czują się samotne, też nie krępujcie się powiedzieć o tym, tak? Jeżeli potrzebujecie bliskości, powiedzcie partnerowi, partnerce, że, że chcielibyście się takim misiem tulisiem dzisiaj zrobić i, i troszeczkę poprzytulać, ewentualnie zadzwonić do kogoś, z kimś porozmawiać, spotkać się. Ja wiem, że nie zawsze to jest możliwe, ale postarać się jakoś sobie poprawić humor, żeby wyjść z tych tutaj piąteczek, z tych smutasków. W środę mamy siódemkę mieczy, tutaj uważajcie. No jeżeli przeziębienie, jeżeli złe samopoczucie, siedzimy w domu, tak? Nie wychodzimy na zewnątrz, żeby to wyleżeć, wykurować się. E, tym bardziej, że tutaj właśnie No jakaś taka przewlekła choróbsko może się, jakiś katar, jakiś ból gardła, coś może się do Was przypałętać, więc zwróćcie na to uwagę. Niektórzy z Was wyjeżdżają gdzieś w weekend na to, żeby się wykurować do tego wyjazdu. E, uważajcie też na to, co kto do Was mówi, mm, żadne podejrzane transakcje, czy, czy jakieś zakupy, sprawy załatwiane. Tutaj mamy kartę który, osoby, która coś ukrywa, tak? Może być nieszczera, może nas okłamywać, może nas nawet okraść, mm, zatajać przed nami pewne informacje, więc bądźcie dobrymi weryfikatorami i nie podejmujcie takich poważnych wyzwań w tym dniu, jeżeli nie jesteście na siłach, jeżeli nie jesteście w stanie im podołać. Jakieś trudne rozmowy w urzędach, jakieś, jakieś ważne sprawy, rozmowa z pracodawcą na przykład o podwyżce, czy tam o jakichś innych formach wynagrodzenia. Przełóżcie to na kolejny dzień, bo nie do końca spotkacie się z prawdą w tym dniu. No może być tak, że ktoś Wam coś powie na odczepnego, tak, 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 a nie, a to będzie po prostu nieszczere. Byle Was zbyć. Wszelkiego rodzaju transakcje, sprawdzajcie dokumenty, rozliczenia, pieniądze, tak? Żeby tam gdzieś ktoś nie miał okazji, żeby sobie coś przywłaszczyć. No i oczywiście zabezpieczenia samochodu, domu, mieszkania, tak? Zamykamy zamki, sprawdzamy, włączamy monitoring, pilnujemy dokumentów gdzieś tam w autobusie, w pociągu, żeby jakiś kieszonkowiec nie miał okazji. Dobrze, kochani, czwartek, Królowa Mieczy. <clears throat> No i tutaj spotkanie z osobą o ogromnej wiedzy, kompetencji. Osoba szlachetna, mądra, sprawiedliwa, która udzieli Wam rady, porady bądź oceny. To może być nauczyciel, lekarz, sędzia, urzędnik wysoko postawiony, ktoś, kto decyduje, wydaje jakieś ważne dokumenty, wydaje wyroki, naucza, przekazuje wiedzę, służy radą i pomocą. To jest też karta waszej, waszej energii, więc tutaj strzelec naprawdę będzie miał głowę na karku w tym dniu. Jasny, e, czytelny umysł, e, dobry dzień na załatwianie wszelkiego rodzaju spraw urzędowych, ważne rozmowy, mm, jakieś negocjacje, kontrakty, przeglądanie dokumentów, zapoznawanie się z jakimiś dokumentami, załatwianie spraw urzędowo-administracyjnych, wszelkiego rodzaju wyroki, sprawy sądowe, przesłuchania, mm, sprawdzanie swojej wiedzy, swoich umiejętności, więc tutaj być może jakieś egzaminy, Rozmowa z jakąś komisją. Wykorzystajcie swoją wiedzę, tak? Ktoś być może będzie też chciał sprawdzić Wasze umiejętności, bądź szczerze porozmawiać, na przykład na rozmowie kwalifikacyjnej w sprawie pracy, więc tutaj myślę, że też z bardzo ładnej strony się zaprezentujecie. Jeżeli potrzebujecie jakiejś opinii, jakiejś rady, ta osoba na pewno będzie szczera, będzie obiektywna, powie Wam tak, jak widzi, to co myśli, wykorzystując maksymalnie swoją wiedzę i informacje, żeby Wam pomóc. W piątek mamy rycerza monet. Aha, jeszcze powiem w czwartek, jeżeli mieliście jakiś konflikt z partnerem bądź partnerką, sprawa się wyjaśni. Szczerze po prostu porozmawiacie, bez, bez owijania w bawełnę, no tak jak jest, prosto z mostu. Rycerz monet. Zodiakalny byk po trzydziestce, może Was odwiedzić w piątek. Być może się umawialiście od dawien dawna, ale dopiero teraz jakoś się zeszło, że możecie się spotkać. Tutaj jeszcze powiem, że w czwartek bliźniak, waga bądź wodnik, tak? Może Was odwiedzić, bądź się spotkacie na jakiejś ważnej rozmowie. Wracamy do piątku, więc tutaj jakieś prezenty, jakieś podróże, wyjazdy, spotkania planowane od dłuższego czasu, rozliczenia, jakieś pieniądze, na które czekamy. Może ta wymarzona praca, tak? Na którą czekacie. Ktoś Wam odda też jakiś dług, ktoś się z Wami rozliczy, jakieś pieniążki do, wpłyną Wam na konto. Hmm, powrót do pracy po dłuższym jakimś takim okresie. Sprawy charytatywne. Te strzelce, które pracują bądź współpracują z jakimiś właśnie instytucjami, akcjami charytatywny, charytatywnymi. Tutaj być może jakaś zbiórka, jakieś właśnie wasze zaangażowanie też przyniesie bardzo dobre efekty. No i prezenty niespodzianka, więc tutaj te pary, które były poróżnione, no tutaj być może miło spędzą czas. Nie wiem, czy strzelec kupi jakiś upominek, czy to strzelec dostanie jakiś prezent, ale myślę, że wraca stabilizacja i pomalutku, pomalutku zapominacie o tym, co było. W sobotę mamy kołowrotek, więc tutaj jakaś podróż, jakiś wyjazd, zabawa, będzie się działo, będzie się kręcić. Uważajcie tylko, żeby Wam się w głowie nie zakręciło, więc tutaj za długo nie siedzimy na karuzeli, bądź nie, nie spożywamy za dużo wyskokowych trunków. Koło fortuny to jest odmiana losu, więc coś zacznie się zmieniać na lepsze, tak? Zaczniecie się rozkręcać. Rozkręcamy biznes, dobra współpraca, e, możemy liczyć na pomoc bliskich, znajomych, przyjaciół. Jakieś, jaka, jakieś przedsięwzięcie, gdzie będziecie brali udział. No, mamy sobota, więc może razem gdzieś z przyjaciółmi Będziecie się bawić gdzieś na jakimś weselu, może na jakiejś osiemnastce, na jakiejś uroczystości. Będziecie ciągle w ruchu, więc tutaj gdzieś w podróży może niektórzy wyjadą gdzieś, może praca za kółkiem. Ale jest to fajna karta. Karta, która mówi, że w tym dniu będziecie mieć szczęście i będziecie zadowoleni. Dziewiątka buław w niedzielę. No trochę tutaj przemęczenie. Nie wiem, czy po tej długiej podróży jechaliście być może całą noc, czy po tej udanej zabawie do białego rana. Widać, że jesteście zmęczeni. No buławy to kości, kręgosłup, nogi, tak? Jesteśmy obolali, jesteśmy zmęczeni, ale dajemy radę, więc pośpijcie sobie dłużej w niedzielę, moi kochani, i wrócicie szybko do formy. Bądźcie też ostrożni, jeżeli chodzi o jakieś nowe działania, nowe projekty, ale to jest niedziela, więc raczej tutaj po prostu zadbać o swoją formę, o swoją kondycję, żebyście dobrze wypoczęli. Może niektóre strzelce coś tam będą chciały w domu sobie pomajsterkować, ale tylko wtedy, jeżeli będziecie mieli na to ochotę i naprawdę siły, bo, bo widzę, że tutaj będzie jakaś zabawa, no będzie, bądź no mówię, gdzieś jakiś wyjazd, jakaś podróż i, i po prostu trzeba będzie w niedzielę odespać, bo trochę Was połamie w kościach. Dobrze, kochani, uważajcie na zdrówko, bo naprawdę, zwłaszcza wątroba, trzustka śledziona, tutaj też zwróćcie na to uwagę, co jecie, co pijecie, żeby jakoś tych organów nie obciążać. No i jeżeli macie zły humor, macie handrę, no zbliża się wielkimi krokami jesień, starajcie się spędzać czas w miłym towarzystwie, czy to rodziny, czy to przyjaciół, słuchać ulubionej muzyki, oglądać fajne, ulubione filmy, czytać książki o em, ulubionych tematach i po prostu znaleźć sobie zajęcie, bo człowiek jak się nudzi, jak nie ma nic do roboty, to wtedy właśnie zaczyna się zastanawiać, że jest mu źle, że jest mu niedobrze. Jak znajdzie sobie zajęcie, to jakoś, jakoś potrafi sobie z tego wybrnąć. Więc tutaj dużo zdrówka Wam życzę, dobrego samopoczucia, wszystkiego dobrego, wspaniałego, udanego tygodnia. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.